Cześć, mam na imię Magda. Jestem trenerem i behawiorystą. Poznaliście nas, to znaczy mnie i moją suczkę Melę, na rozmerdanych spacerach w cudnych miejscach, które dla Was i dla Waszych psiaków na moim kanale odkrywamy. Dzień staje się coraz krótszy. Wszystkie psiaki, kanapowcy i sportowcy zajęć potrzebują, więc czasami będziemy przenosić się do domu i będę Wam proponować zabawy, które Wasze psiaki pokochają. Dziś zapraszam Was na pierwszy odcinek z serii Czym zająć psa w domu, zanim sam zabawy sobie nie wymyśli. Czołgaj! Propozycja na dzisiaj to mała butelka po wodzie mineralnej i ta szmatka. Obie rzeczy są już dość sfatygowane przez Melkę. Do butelki wrzucę kilka nagródek i wsunę szmatkę dla utrudnienia, zostawiając na zewnątrz tylko małą końcówkę. Dla początkujących psiaków już sama butelka z nagródkami będzie wystarczającym wyzwaniem, a dla dużych psów użyjcie dużej butelki. Gotowe. Kombinuj. Mela czeka na ciąg dalszy, więc muszę wymyślić kolejną zabawę, którą oczywiście wkrótce Wam pokażemy. Subskrybujcie mój kanał, żeby tego nie przegapić. Do zobaczenia. Cześć!